Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj to, co widzicie za mną, trochę się różni od standardowego krajobrazu z mojego osiedla, a to oznacza, że jesteśmy w Seulu. Przyjechałam dzisiaj do Seulu, żeby nagrać tego vlogmaska, żeby znaleźć trochę świątecznej atmosfery. Na tym kanale od 1 grudnia pojawiały się vlogmasy. Ktoś napisał w komentarzu, że ta seria powinna się nazywać Wiola szuka świąt w Korei i rzeczywiście <laughs> dzisiaj mam nadzieję, że trochę się do tych świąt przybliżymy. Przyjechałam na Myeongdong, jedną z bardziej znanych dzielnic Seulu, która słynie z tego, że co roku ma najpiękniejsze iluminacje świąteczne na największych centrach handlowych. Tu jest bardzo dużo ludzi dzisiaj, jak co wieczór przez cały grudzień, bo wszyscy chcą podziwiać te same iluminacje świąteczne, które ja dzisiaj będę z wami tutaj oglądać. A żeby tak nie zatracić się w tej komercji, to zahaczymy też o największą katedrę znajdującą się w Korei Południowej, która również znajduje się w tej dzielnicy. Więc w dzisiejszym odcinku każdy znajdzie coś dla siebie. Chciałam tutaj rozpocząć od najbardziej spektakularnych obrazków, ale na pierwszy ogień już się pojawiły takie ładne światełka, więc nie wiem, czy tu potem wrócimy, więc nagrajmy je też. Magical Winter Fantasy to jest motyw przewodni tegorocznych świąt w centrum handlowym Shinsegae. Shinsegae to jest jedna z takich najbardziej znanych sieci. Shinsegae to też sklepy bezcłowe. I właśnie w tej dzielnicy znajduje się ich bardzo dużo i tutaj zawsze było pełno obcokrajowców. To była jedna z takich dzielnic Seulu, której ja bardzo nie lubiłam, bo tutaj było zawsze tak bardzo, bardzo, bardzo tłoczno. Mega dużo sklepów, zawsze była niesamowita ilość turystów z Chin. Teraz jest mniej, chociaż też już trochę widziałam. Zawsze Myeongdong to było takie zakupowe serce Seulu. Przez pandemię trochę przestało nim być, a teraz znowu powoli wraca. Gdzie jest śnieguś? Ja się pytam, jakie ładne drzewka za mną. Już dochodzę do tego miejsca, które wam chcę pokazać, ale najważniejsze jest to, żeby oglądać nie z tej strony, gdzie my tu jesteśmy, zaraz pod nim. Uwaga, mały spoiler. Najważniejsze jest to, żeby nie oglądać stąd, tylko jakoś z drugiej strony i <laughs> chyba widok jest fajny, bo patrzcie, ile tam po drugiej stronie stoi ludzi. Idziemy do nich. Chyba musimy przejść przejściem podziemnym. W przejściu podziemnym, jak to w przejściu podziemnym jest jakiś targ. Zwykle tak jest w Korei, w przejściach podziemnych. Całkiem przyzwoity targ. Jak widzicie, spory tłum tutaj się patrzy. Popatrzmy się razem z nimi. Chyba się wyłączyło. Proszę Państwa. O! Mikołaj jedzie!
Mikołaj! No, trzeba powiedzieć, że mają rozmach, prawda? Panie, panie, gdzie pan tą ciężarówką tutaj? Przecież tu bombki oglądamy, o matko! Dobrze przyszliśmy jeszcze przed godzinami szczytu. Jest jeszcze przed 18, jeszcze nie wszyscy skończyli pracę, żeby tutaj przyjść na randeczkę, więc bardzo dobrą godzinę sobie wybraliśmy. Przepraszam, że tak mówię i zakłócam, mam te urocze widoczki, tu się wstawi jakąś muzyczkę. O. Dobrze, idziemy zobaczyć z drugiej strony. Idziemy zobaczyć z drugiej strony i tak, mam czapkę Mikołaja, bo w każdym odcinku i pewnie pod tym odcinkiem też już ktoś napisał, zanim dotrwał do tego momentu. Na pewno już ktoś zdążył napisać Wiola, ubierz czapkę i pod tym filmikiem, więc mam i będę w niej tak teraz chodzić. I to wszystko przez was. Są chyba lepsze widoczki, bo tu jest więcej ludzi. Drzewo nam zasłania środek. Akurat mi się wyłączyło, jak ja tu chciałam selfiaczka robić. Zawsze tak jest po prostu. Bardzo dużo musieli zainwestować w wyświetlacze. Idziemy tam zobaczyć jeszcze bliżej, czy są jakieś fajne światełka, czy jest może jakieś oscypki sprzedają, chleb ze smalcem, czy coś. Nie chcę tej czapki. Obiecuję, że jak będzie zimno, to ubiorę, ale dzisiaj jest 10 stopni. Tutaj jest taka wielka fontanna i na razie nie widać, żeby ktoś sprzedawał oscypkę albo chleb ze smalcem. Polacy szli! Polacy! Słyszałem, jak ktoś mówi, głupoty gada. Mam nadzieję, że nie mówi o mnie, że głupoty gada. No, idziemy za nimi. Minęłam Polaków i teraz nie jestem pewna, czy na pewno byli Polacy. Czy to był jakiś zakamuflowany język czeski? Bardzo tutaj intensywnie pilnują ruchu. Tam pan przed chwilą rozganiał tłum, a nie ma nawet tłumu, ale chodzi i mówi, żeby nie stać na środku. Więc przypuszczam, że to po tym, co się działo na Itaewon, a swoją drogą Itaewon jest bardzo blisko. A możemy to wiedzieć po tym, Że widać stąd wieżę Namsan, którą zawsze widać też z Itaewonu. Przy okazji mamy tutaj jeden bardzo ciekawy budynek, taki nietypowy, jak na koreańską architekturę, i to jest budynek koreańskiego banku. Ale wygląda na to, że bank jest z tyłu w tym wysokim budynku, a tutaj chyba jest tylko muzeum. Przejdziemy sobie teraz 400 metrów taką wąską uliczką tutaj do kolejnego centrum handlowego. Tu jest niesamowicie dużo biurowców i w ogóle, ale ja wam tylko pokazuję moją głowę. Ale no taki typowy Seul. Bardzo dużo wysokich budynków, różnych siedzib, różnych firm. Tu też są jakieś ładne światełka. Co tutaj jest? A, tutaj jest taki hotel. Tutaj jest taki hotel. No na to, że tam w tym hotelu jest restauracja, ludzie się zatrzymują i patrzą, jak ludzie jedzą drogie jedzenie. Ja tu teraz jestem koło jakiegoś szałowego budynku. Trzeba sprawdzić w internecie, co to jest. Bo jak mówiłam wam, nieprzesadnie przepadałam za Myeongdong ogólnie i nigdy się tutaj nie zagłębiałam tak, żeby tu przyjść i zwiedzać. Zawsze tylko przelotem, jak się szło gdzieś indziej, więc nie wiem, co to. Internet mi powiedział, że to miejsce nazywa się Hwangudan i to jest ołtarz. On wygląda na taki bardzo, bardzo stary, szczególnie na tle tych budynków, to ten kontrast bardzo się rzuca w oczy, ale został zbudowany w 1890 którymś roku. Mam bardzo krótką pamięć do dat, mimo że przeczytałam to przed 3 minutami. Czy tu jest przejście, bo bardzo fajna bonusikowa budowla, ale ja bym bardzo chętnie poszła już do choinek i światełek. Nie, a tak serio to super to wygląda, zobaczcie. Zawsze to mówię, ale Seul to zawsze tak zaskoczy, zawsze się na coś ciekawego można natknąć. Tylko czy tu jest przejście? Znaleźliśmy przejście, znaleźliśmy też ratusz i mamy też choinkę. Ostatnio mi napisaliście w komentarzu, że to się nie śpiewa choinka, choinka piękna jak las, tylko choinka, choinka pachnąca jak las. No zburzyło mi to cały światopogląd. Zbierałam się 3 dni po tym. Nie wiem, czy ja mogę dalej śpiewać swoją wersję. Czy chcecie tą pachnącą jak las, bo no one nie pachną, te choinki, no i to jest, a piękne są. Proszę o odpowiedzi w komentarzach, czy zostajemy przy starej wiolowej wersji, <laughs> czy bawimy się w jakieś wersje poprawne, ale w przypadku tej choinki raczej byśmy nie zaśpiewali, że piękna jak las, dlatego że jest tu sobie choineczka, której nie pokazuję wam szczupkiem i moglibyście myśleć, że na pewno jakaś piękna gwiazdka jest na górze, ale Nie. Jest krzyż. Na szczęście tym razem nie czerwony i neonowy, jak to zwykle bywa. Zawsze to tak jakoś dziwnie wygląda, jak są te czerwone neonowe krzyże na budynkach. Ten jest taki pomarańczowo-złoty, powiedzmy, ale mimo wszystko to krzyż na choince. Trochę tak ktoś wybiegł w przyszłość, robiąc tą choinkę. Zwykle takie choinki z krzyżem są ufundowane przez kościoły, ale zwykle to są kościoły protestanckie. Bardzo jestem ciekawa, czy to tylko tak w Korei jest, czy może w innych krajach, gdzie protestantów jest sporo, też są takie choinki z krzyżem. Zobaczymy, czy będzie jakaś choinka koło kościoła katolickiego i czy też będzie z krzyżem. Może to jest jakiś ogólny trend. Chyba jestem na dobrej drodze do tego drugiego miejsca, które chciałam zobaczyć, sądząc po tych światełkach, których tutaj jest coraz więcej. Dzyń, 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 dzyń. To też jest słynne centrum handlowe, raczej dom handlowy, ale widać na pierwszy rzut oka, że nie może się nawet bić o palmę pierwszeństwa z tym poprzednim. Sporo tu jest jednak ludzi, sporo ludzi robi zdjęcia, więc chyba tutaj jednak jest coś ładnego. A, tam są choinki. Dobrze, ja wszystko odwołuję to, co mówiłam, myśmy po prostu oglądali to centrum handlowe od tyłu, więc się nie ma co dziwić, że nie było ładnych światełek, chociaż w sumie i tak były ładne. Teraz od przodu sobie popatrzymy. No, sytuacja prosiła się o specjalnie przygotowaną na tę okazję czapeczkę, chociaż tak jest ciepło. I idziemy zobaczyć, co tu są za dekoracje. No, mam się, że znowu słyszałam Polaków. Wygląda na to, że po prostu tak każdy obcy język się kojarzy z polskim. No my znowu musimy przejść na drugą stronę ulicy. Tam wszyscy stoją i patrzą. No jestem ciekawa, czy ktoś w ogóle wchodzi do tych centrów handlowych? <laughs> Czy wszyscy stoją na zewnątrz, tylko oglądają? Patrzcie! Mikołaj jedzie! Mogłam tu wziąć sonu, ale też jest powód, dla którego nigdy nie biorę w takie miejsca sonu, bo zobaczcie, jakie to są tłumy. Więc to jest powód, dla którego nie biorę w takie miejsca sonu i też jest taki powód, że jechałam tutaj godzinę 40 metrem, a samochodem jechalibyśmy jeszcze dłużej, bo o tej porze wieczorem w Seulu to jest jeden wielki korek. Tutaj jest coś dla mnie. Tu się tręci tort i ciastka. O co chodzi? Coś się dzieje, że wszyscy tak nagrywają? Już mi się to przestaje podobać. Idziemy z tego tłumu gdzieś dalej. Matko, stragany są, dawać obstypka! Przed chwilą przechodzili Chińczycy, a ja myślałam, że mówią po polsku, więc to chyba coś jest nie tak serio z moimi uszami. <laughs> Są stragany, ale nie ma oscypka, nie ma też uszek na wagę, nie ma też chleba ze smalcem. Za to są dziergane zmywaczki i zabawki.
Idziemy przejść na drugą stronę ulicy i idziemy do trochę innego miejsca. I znowu przechodzę sobie przejściem podziemnym. Tu jest zdecydowanie więcej osób. I wszyscy oglądają sobie te budynki i zorientowałam się, że zobaczcie, tam jest to centrum handlowe, z którego przyszliśmy. Więc wystarczyło w prostej linii przejść dosłownie, nie wiem, z 300 metrów, więc jakim cudem ja przeszłam naokoło chyba z 2 kilometry. Takie rzeczy tylko na tym kanale, proszę Państwa. Idziemy teraz trochę tędy. Tutaj wygląda trochę jak jakiś wielki jarmark świąteczny, ale to nie jest jarmark świąteczny, tylko tutaj zawsze na tej ulicy tak wygląda. Kiedyś tych straganów było jeszcze więcej, teraz jest trochę mniej, ale i tak sporo. Przejdźmy sobie środkiem. Nie tylko koreańskie przysmaki, ale takie japońskie mochi też tu jest. O, ale szałowe. Jak widzicie, jest tu szalenie dużo straganów, więc domyślacie się po prostu, czego nie wzięłam ze sobą. Tak, nie wzięłam gotówki, ale nie, ja się wracam do tych truskawek w tym cieście ryżowym, bo po pierwsze to może mają płatność przelewem, a może mają nawet płatność kartą, a po drugie to ja zawsze chcę taką truskawkę w cieście ryżowym. Giedza idzie dejo? Będziemy brać taką z truskawką, na pewno nie będzie wyglądać jak ta ekspozycja, ale no zobaczmy. Dobrze, muszę zrobić przelew. Mam moją torebeczkę z truskaweczką, zobaczymy, czy to było oszukaństwo, czy ona w ogóle przypomina to, jak to wyglądało tam na straganie. Sprawdźmy. Ale swoją drogą, zobaczcie, jaka urocza jest ta torebeczka. Dobra, bo tu się jedzenie na żywo odbywa. Wydobyłam moją truskawkę w cieście ryżowym z woreczka i będę ją teraz jeść. Fasola tutaj przebija na ciemno, tak żeby jakby to ugryźć, żeby to ładnie wyglądało. Nie wiem, czy się tak da, więc... Nie wygląda tak ładnie jak na zdjęciu, ale nie czuję się oszukana. Dobre. Bardzo to było dobre. Ten odcinek nazwiemy jak zapłaciłam 10 zł za jedną truskawkę. Tu jest jeszcze jakaś oświetlona uliczka. Tutaj jest dużo takich uliczek. Wygląda na to, że Myeongdong serio wraca do swoich dawnych sił. W 2020 roku to po prostu hulał wiatr, a teraz już jest sporo ludzi. Tylko na pewno bardzo się przemieniły tutaj sklepy, bo bardzo wiele tutaj biznesów upadło i otworzyły się inne. Jestem prawie pewna, że jak będziemy cały czas szli prosto, to dojdziemy do katedry, więc idziemy prosto. Ostatnio w odcinku z Suwon nie uszło waszej uwadze straganiki Świadków Jehowy, które można było zobaczyć tam przy dworcu. Tam stali Świadkowie Jehowy. Tutaj mamy, wydaje mi się, Armię Zbawienia. W Korei oczywiście oprócz buddystów, katolików, których wcale nie jest dużo, jest też bardzo dużo protestantów, bardzo dużo też innych, nie wiem jak to powinnam nazwać, zrzeszeń, wyznań. Zawsze mam problem z tymi religijnymi rzeczami, bo to nazewnictwo jest zawsze takie trudne. Najwięcej w Korei jest osób, które są ateistami. Ich jest chyba w danych na 2020 rok jakoś 60%. Potem są buddyści.
Potem są protestanci. Bardzo dużo osób, które było wychowane na przykład w wierze buddyjskiej albo w ogóle jako ateista, zaczyna w pewnym wieku, stwierdza, że zacznie identyfikować się jako protestant. Bardzo często tak jest. Często to się dzieje pod wpływem na przykład znajomych, sąsiadów, którzy zaczynają chodzić, a często też pod wpływem takich osób stojących na ulicy. Nie tylko świadkowie Jehowy stoją na ulicach, ale też osoby z innych kościołów, z jakichś takich prywatnych kościołów. Ja zawsze się zastanawiałam, na ile te kościoły rzeczywiście są takie legalne, prawdziwe, a na ile niektóre można było już by zaliczyć do sekt. Na pewno sekt w Korei, jak i ogólnie w Azji jest bardzo sporo. Może to nie są takie sekty, jakie znamy, nie wiem, z filmów polskich z lat 90. Mam takie skojarzenia, że tam zawsze ten wątek się przejawiał często. Raczej nie są bardzo niebezpieczne, ale ja się zawsze trzymam z daleka od osób, które mnie zaczepiają na ulicy i pytają o takie wyznaniowe sprawy. Tym samym miałam rację i doszliśmy do katedry. Jak widzicie, to miejsce też jest tutaj oblegane przez osoby, które chcą sobie zrobić zdjęcie. To jest największa taka i najsłynniejsza katedra w Korei. Odwiedził ją papież w 2014 chyba. Tak mi się wydaje, że papież Franciszek był tu w 2014. Ta katedra była założona przez misjonarzy z Francji jakoś 1800 którymś roku, w XIX wieku na pewno wiem, bo czytałam. Wcześniej jakoś nie wnikałam, ale dzisiaj jak sobie jechałam metrem, to przeczytałam, że w XIX wieku. Tak jak mówiłam, w dzielnicy Myeongdong zawsze przewija się bardzo dużo obcokrajowców, też bardzo dużo turystów i też ze względu na nich tutaj co niedzielę jest msza dla obcokrajowców, która jest odprawiana po angielsku. Już mi nikt nie powie, że się skupiam tylko na komercyjnej stronie świąt. Rzeczywiście ta katedra wygląda, jakby ją ktoś tutaj z Europy jeden do jednego przeniósł. Czy tam można wejść? Ja zawsze na wszystkich wycieczkach i koloniach, tudzież wycieczkach zagranicznych, których niestety nie było zbyt wiele, ale jednak jakieś tam były. Zawsze lubię zwiedzać kościoły od środka i w ogóle świątynie różnych wyznań, więc zobaczmy, czy da się tam wejść. Jednak nie wejdziemy, bo w trakcie mszy wejście jest zabronione. Często pytaliście się mnie, czy są w Korei takie kościoły jak u nas. I parę razy wam pokazywałam takie budynki kościołów katolickich, też protestanckich. Pokazywałam wam świątynię, ale taki, który rzeczywiście wygląda jak europejski, to pokazuję wam pierwszy raz. Mają nawet szopkę. Zobaczcie, jak tu dużo ludzi przyszło sobie porobić zdjęcia w światełkach. Tak tutaj wygląda miasto z daleka. Tu jest bardzo niedaleko taka restauracja, którą polecał Maciej na swoim kanale, którą mi też polecał, jak rozmawialiśmy. Taka restauracja, która jest w przewodniku Michelin, która sprzedaje pierogi i zupy Michelin. Chciałabym tam zajść, ale coś czuję, że dzisiaj raczej będzie wielka kolejka i nie będziemy stać, ale może chociaż sprawdźmy. O, jak tu jest jasno, jak w dzień.
Tutaj jest taka sklepowa ulica, sklepowa i restauracyjna i <laughs> to jest to miejsce, o którym mówiłam. To nawet nie jest to główne miejsce, to jest taka filia jakby. To chyba nie jest w przewodniku Michelin, tylko tam trochę dalej. Takie samo miejsce o tej samej nazwie jest, ale no skoro tu jest taka kolejka, to domyślamy się, jaka będzie tam. Całkowicie tradycyjnie, jak zwykle, wrócę z Seulu nienajedzona, dobrze zjadłam chociaż tą truskawkę. Bardzo tutaj jest jasno i tutaj dopiero zaczyna się życie chyba dzisiejszej nocy. Ja jednak udam się z powrotem do domu. Więc jedziemy do domu. Wow! Dojechałam, a na naszym osiedlu założyli światełko. Widzicie, i wcale nie trzeba było tak daleko jechać do tej stolicy, żeby zobaczyć ładne światełka, no. Więc myślę, że tym pozytywnym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że te błyskotki w stolicy Wam się podobały i że ten odcinek był dla Was ciekawy. Ja teraz idę do domu, Sonu chyba jeszcze nie śpi.
Papa.